Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym odcinku opowiem Wam o linii X, czyli fajkach od firmy Alpha Hookah. Zapraszam do oglądania. Seria X jest to taka standardowa linia z firmy Alpha Hookah i oni chyba od tych fajek nawet zaczęli swoją karierę. No i to jest stary model, ale bardzo dobry i to jest model, który prezentuje jedną z najlepszych jakości palenia ze wszystkich fajek na świecie. Seria X rozróżnia się na różne jeszcze podkategorie. Ja sobie pozwoliłem karteczkę wydrukować, bo to nie takie do końca było dla mnie oczywiste, mimo że wszystkie te modele znam. Mamy klasyczną linię X, czyli na przykład mamy tutaj wszystkich kolorów ze wszystkich linii X jest 42. Dlatego możemy trochę zrozumieć, że tą karteczkę muszę mieć. Standardowa linia X. I czym się charakteryzuje? Mamy wąż silikonowy, wszystkie fajki Alpha Hookah mają węże w standardzie. Zawsze mamy adapter na magnesie. Jest to bardzo fajne, trzeba na pewno uważać, żeby nie leżał ten adapter za długo w wodzie, bo potrafi rdzewieć. Na szczęście mamy części zamienne, możemy to wymienić. Mamy rurkę zanurzeniową z dyfuzorem, możemy go wyłączyć bądź włączyć. Jest to po prostu na gwincie, więc albo wkręcamy jedną stronę, albo drugą i wtedy mamy albo włączony, albo włączony ten dyfuzor. Mamy ustnik ze sleeve'em aluminiowym, ale końcówka jest stalowa, czyli wszystkie te końcówki, części, które są dla nas istotne, żeby były zrobione ze stali, są. Sleeve mamy wykonany z aluminium, ale rurka w środku jest stalowa. Głowica adapteru z poliacetalu i z naszego doświadczenia świetnie się sprawdza i nie ma żadnej potrzeby, żeby robić tego ze stali. Talerzyk aluminiowy, anodowany i bardzo często z fajnym grawerem. W przypadku Xa podstawowy, ale w dalszym ciągu bardzo ładny. I oczywiście stalowy adapter na cybuch i do tego jest w zestawie jeszcze uszczelka. Jeśli chodzi o sposób odpowietrzania, to wszystkie standardowe fajki z linii X mają odpowietrzenie z dołu do góry. I wiemy, że to w większości Polakom się bardzo podoba. Przedmuch jest lekki, fajny, widowiskowy, sprawdzony. A oprócz klasycznej linii, którą właśnie zaprezentowaliśmy, mamy linię Artist. I to jest właściwie na przykład ten model to jest kolor brąz i niczym konstrukcyjnie się nie różni od standardowej linii, tylko zdobieniami, jak nazwa Artist, Art, czyli zdobienia, design. Mamy wyjątkowe zdobienie, wyjątkowy grawer na talerzyku, na korpusie i to jest grawer, to nie jest malowany, więc pod palcem czujemy fakturę tego graweru. Mamy również, to jest chyba grawer również na rurce zanurzeniowej i na ustniku. Na ustniku jest taki no, dosyć ostry, taki szorstki ten grawer, więc musimy sobie odpowiedzieć, czy nie będzie nam tutaj przeszkadzało podczas trzymania ustnika. Reszta elementów jest taka sama. Następnie mamy linię reverse i tam mamy chyba tylko dwa kolory, red i jeszcze black. I różni się tym od zwykłej linii X, jak widzicie, jest troszeczkę inaczej zrobiony sleeve.
I też jest inny ustnik. I ustnik też jest taki dosyć ostrawy, też trzeba najlepiej przyjść, zobaczyć, dotknąć sobie, czy nam to będzie się podobało. Z fajnych rzeczy właśnie w rewersji jest to, że jak nazwa wskazuje, coś odwrotnie możemy zrobić i tutaj możemy zmienić sobie sposób odpowietrzania. Robimy to w ten sposób, że odkręcamy adapter na cybuch, zdejmujemy talerzyk, uważając, żeby nam taki kołnierz nie spadł. Bierzemy sleeve i przekręcamy go do góry nogami. I w ten sposób jesteśmy w stanie zmienić albo odpowietrzanie z dołu do góry, jak w klasycznym X-ie, bądź z góry na dół. Jeśli ktoś chce się bać odpowietrznikami, ten model jest dla Was. Następna linia jest to linia Special, nawet nie wiedziałem, że to się tak nazywa, ale to jest po prostu linia klasycznych X-ów z wyjątkowymi zdobieniami i to bardziej ta linia poszła w kierunku wyjątkowego designu. Jest na przykład model Cyber, jest tam model Alpha of Hookah. To po prostu gdzieś tutaj wrzucimy zdjęcia sobie, zobaczycie poglądowo, jak to wygląda. Po prostu jest wyjątkowy design i możliwe, że tam sobie znajdziecie coś takiego smakowitego, co o, tam mi się podoba i przewyższy to nad tym, żeby nie brać właśnie klasycznej linii, tylko pójść tą bardziej ciekawą. Następnie mamy linię Steel i no sami nie wiedzieliśmy, że to się tak nazywa, ale to jest ta linia i w tej linii należy tylko jeden model i my to nazywamy Złota Alfa. I w linii Steel, linii modelu Steel, powiedzmy sobie szczerze, wszystkie elementy są wykonane ze stali. Czyli tak jak właściwie we wszystkich Alfa głowica adapterów jest zrobiona z poliacetalu, talerzyk jest z aluminium, sleeve jest raczej też z aluminium, Cyber miał chyba przez chwilę poliacetal, chyba poszedł teraz w aluminium. Tak, tu wszystko zrobione ze stali. Jak mamy tą fajkę w ręku, czy to ustnik, czy to talerzyk, czy całą fajkę złożymy, jest to po prostu bardzo ciężkie i bardzo fajnie to wygląda. Bardzo ładne opakowanie, wyjątkowe, różni się od reszty, ponieważ reszty Alfach jest klasyczne takie kartonowe pudełeczko, ale jest z rączką, wytrzymałe. Z naszego doświadczenia wiemy, że sprawdza się podczas długiego użytkowania, żeby przewozić sobie fajkę, więc śmiało sobie zostawiacie to pudełeczko. Różni się design zewnętrzny, zależnie od tego, jaką mamy tam linię, art będzie inny, wanal będzie inny, o którym zaraz sobie powiemy. A w przypadku tej złotej, no to nie chodzi o przewożenie, to ma stać na półeczce i ma fajnie wyglądać. Do linii Steel, czyli do tej złotej alfy, jeszcze też jest dorzucany w zestawie, o, powolutku wyciągnąłem, kryształowy dzbanek. Jest on ciężki, tak jak reszta fajki, więc całość naprawdę, nie, jakbyście wzięli ją w rękę, byście się nie spodziewali, że to jest aż takie ciężkie. Ładny dzbanek, też jest oczywiście wąż w zestawie, no najwyższy model z całej alfy. Jak już nawiązałem do wysokości, chociaż w tym przypadku miałem na myśli cenę i jakość tej fajki, to alfy są X średniej wysokości. I tak naprawdę kończąca się linia już Kappa, która jest nieprodukowana, Oro, I chyba tyle, one są tylko większe, więc Alfy raczej bazują na takich średnich wysokościach. Jest to dobra wysokość, która daje dobrą jakość palenia, łatwość przewożenia i pasuje pod klasyczne dzbanki. Jest też linia Stratos. W linii Stratos znowu mamy jeden, właściwie dwa modele. Różni się tylko tym, że w pierwszym modelu jest dzbanek w zestawie, w drugim nie ma, ale korpus jest ten sam. I to jest fajka, która została wysłana do stratosfery poprzez jakiś tam balon meteorologiczny i potem spuszczona na ziemię i dlatego się nazywa Stratos. Wielka była heca, że to zostało tam wysłane w ten kosmos. Różni się tym od reszty fajek, że jest po prostu wyjątkowe zdobienie na korpusie, na ustniku i w przypadku jak mamy zestaw z dzbanem, dzban jest wyjątkowy, nie jesteśmy w stanie go dostać w żadnej innej fajce, jest malowany farbą w kolorze, ja to nazywam sobie kosmosu. Linia Vandal, w mojej opinii jedna z ładniejszych, jak nie najładniejsza linia od Alfy, czyli ta. I jeśli chodzi o performance, jakieś tam dodatki, to jest właściwie standardowa linia X, ale ja bardzo lubię, jak stalowe elementy są zrobione ze złota. Złota, kolor złoty, ale wygląda jak złoto. Czyli rurkę znużeniową, adapter na cybuch, końcówkę z ustnika mamy w kolorze złotym. Oraz bajer, mamy jeszcze taki tutaj bryloczek wiszący, który dodaje nam dodatkowego designu, możemy sobie go w razie czego zdjąć. Talerzyk jest wyjątkowo zdobiony, korpus zdobiony, ustnik zdobiony. Fajka naprawdę wygląda bardzo ładnie, szczególnie z połączeniem, na przykład jak mamy tutaj czarno-złoty, z czarnym dzbanem przepięknie to wygląda. Ocenia linia Xoxo, musiałem się dowiedzieć, jak się to czyta. To są dwa modele, Joker i Harley, czyli grawer na talerzyku i kolor sleeve'u jest wyjątkowy, grawer na talerzyku przedstawia Jokera z Batmana, a Harley to Harley Quinn tak samo z Batmana i jak ktoś lubi te postacie, to na pewno wam się te fajki bardzo spodobają. Przejdźmy sobie do rozłożenia fajki i omówienia poszczególnych elementów. Jak już robimy poradnik i prezentację, no to robimy konkretnie. Jak już wspomniałem, fajka jest spakowana w bardzo fajny kartonik. W tym kartoniku mamy welcome list i bardzo fajne są takie wytłoczki, więc to wszystko bardzo ładnie nam siedzi, nic nie lata. Alfa to fajnie przemyślała. Jak już wspominałem, adapter na węża jest na magnesie i bardzo w Alfie lubimy to, że proces wyjmowania i wkładania korpusu jest taki, oni chyba to jakoś dopracowali, że metodą prób i błędów dobrali odpowiednią tą uszczelkę, średnicę tego miejsca, gdzie wchodzi ta uszczelka, po prostu wchodzi zawsze to bardzo przyjemnie i Alfa pasuje chyba pod wszystkie dzbany. Tak jak niektóre fajki jak Karma, jak Mama, pod niektóre dzbany nie pasują, tak to pasuje pod wszystko, dlatego bardzo sobie cenię tą Alfę, że może wygląda dosyć zwykle, chociaż może mi się już obyła bardzo designem, Tak wygoda użytkowania Alfy jest super. Tak jak już mówiłem, mamy na uszczelce fajkę. Jeśli chodzi o dyfuzor, jak go odkręcimy, przekręcimy odwrotnie, to sobie ten dyfuzor włączamy. Jeśli chodzi o wytrzymałość stali Alfy, zdarzały się problemy, ale to już jakiś czas temu, teraz już nie ma, więc wyciągnęli wnioski i wszystko jest super. Odkręcamy adapter na cybuch, chodzi to bardzo fajnie, przyjemnie. Talerzyk aluminiowy anodowany, bardzo przyjemny, dosyć ciężki. Mamy wycięcie, takie wgłębienie na sleeve'ie, tak żeby ładnie nam talerzyk osiadł, więc on nam nie lata. Mamy sleeve aluminiowy, możemy sobie je wymieniać tak samo jak i ustnik, jak nam się zmieni kolor, możemy sobie to zmienić. Mamy rurkę stalową i mi się zawsze to podoba, to taki smaczek, taki, no, że się przełożyła ta Alfa. Takie fajne tutaj są napisy, grawery, Alpha Hookah, Enjoy your Hookah. I to bardzo ładnie wygląda. Nie widzimy tego, ale dopiero jak rozkręcimy, pojawia się. Dalej rurka zrążniowa, na gwincie wkręcona po prostu w poliacetal. I tak jak ogólnie nie lubię, jak jest stal wkręcana w poliacetal, bo się to wyrabia, tak tu jest ok. No i mamy kulki zaworkowe, nie wypadną, dopóki nie odkręcimy tej pokryweczki z góry. Możemy w razie czego, jeśli nam coś się stanie, to właśnie wymienić sobie adapter na węża z magnesem. Więc właściwie wszystkie części do Alfy są dostępne, coś tam się popsuje, możemy wymienić. Więc kupując Alfę możecie się liczyć z tym, że ta fajka będzie na wiele, wiele lat i osobiście chyba nie znam żadnego przypadku, żeby Alfa się tak popsuła, żeby nie dało się jej naprawić. Także przejdźmy do jarania. Skręcę to, rozpalamy i widzimy się zaraz. Już chłopaki wzięli bucha, więc spodziewaję, że się pali, ale ja jeszcze nie paliłem. Nie wiem, jak się pali z X, sprawdźmy to. Nie no, paliłem nieraz. Wiem, że się będzie dobrze paliło, ale muszę wam to udowodnić. Jak mam włączony dyfuzor, naprawdę pali się z niej tak bardzo lekko, miękko, a jak włączymy dyfuzor, pali się klasycznie jak po rusku, więc i tak, i tak, taka dużo nam daje nam dużą różnorodność ta fajka. Pali się oczywiście bardzo lekko, ale nie tak super lekko, jak jest taki model z L-Bombera. Ligła się ona nazywa chyba, to jakoś tak, to tam się pali za lekko, więc tam się nie podoba, jakbyś się oddychał po prostu powietrzem, to nie. Tutaj jest tak, że czujesz, że palisz, ale w dalszym ciągu jest lekko. I model X jest najbardziej popularny ze wszystkich linii Alfy, linia X, ponieważ no, jest najtańsza, a daje w sumie prawie że najlepszą jakość palenia, bo z S-ki się pali troszeczkę gorzej, ale tylko troszeczkę, z innych też troszeczkę gorzej, ale to są też ciągu małe różnice. Więc takiej Alfy nie weźmiecie, będziecie bardzo zadowoleni.
Widzicie, chmury są duże, szybko napełniam swoje płuca dymem, więc widzicie, że się lekko pali. Sprawdźmy odpowietrznik. Strasznie mi się podoba to, że tak są ukierunkowane te otwory, że idealnie walą w talerzyk i nie. Ups. Nie poza talerzyk, tylko w talerzyk, przez co nie wylatuje tym do góry, tylko odbija się o talerzyk i rozchodzi na boki. Jest to bardzo fajnie dopracowane. Talerzyk pozostaje czysty. Podsumujmy sobie w takim razie Alfę, bo nie ma co więcej jarać. Fajka, która pasuje pod większość dzbanów, więc jak wejdziecie sobie Alfę, możecie wziąć jakikolwiek dzban. Nie musicie nas pytać, czy będzie pasowało. Łatwo się składa, łatwo się konserwuje, fajne pudełeczko do przechowywania, jakość palenia super. Po prostu w Alfie jest wszystko tak, jak powinno być. Jest to po prostu firma, która bardzo dopracowuje swoje modele i model X, mimo że podstawowy, w dalszym ciągu pali się bardzo dobrze. Więc zachęcam Was bardzo do kupowania Alf, ponieważ są dobre fajki, na pewno będziecie z nich zadowoleni. Oczywiście, jeśli czegoś nie powiedziałem, macie jakieś pytania, piszcie pod spodem, chętnie Wam pomogę. I zapraszam na Instagrama, Facebooka, coś tam TikToka, ale głównie Instagrama. Nigdy będzie z Wami, trzymajcie się.